Podwyżki opłat za wywóz odpadów odczuwane są w całym kraju. Z każdym rokiem ceny rosły i wszystko wskazuje na to, że będą coraz wyższe. Dlaczego śmieci kosztują nas coraz więcej? Wzrost kosztów odbioru i zagospodarowania odpadów, rosnące opłaty za składowanie śmieci na składowiskach czy wzrost płac to podstawowe powody podnoszenia cen za wywóz odpadów. Wszystkie decyzje mające wpływ na podwyżkę cen śmieci są ustalone na szczeblu ogólnopolskim i są w dużej części niezależne od samorządów.
Tak naprawdę większa część kosztów jest zupełnie niezależna zarówno od Urzędu Miasta, jak i od Zakładu Oczyszczania Miasta. A mam tutaj na myśli zarówno koszty samego zagospodarowania, które stanowią ponad sześćdziesiąt procent wszystkich kosztów. Około trzydzieści procent to są koszty osobowe, czyli wynagrodzenia plus pochodne, czyli podatki i ZUSy, czyli prawie dziewięćdziesiąt procent kosztów są generowane przez jakby zdarzenia niezależne od Zakładu Oczyszczania Miasta.
Jak tłumaczą pracownicy zakładów odpowiedzialnych za gospodarkę odpadami, problem jest złożony i składa się na niego wiele czynników.
Po pierwsze, no, ilości odpadów odbieranych od mieszkańców rosną systematycznie. Dwa, coraz wyższe koszty transportu, czyli odbioru tych odpadów. Trzy, wyższe koszty przetworzenia w dalszym ciągu rosnące. I czwarty filar to jest brak jak do tej pory gospodarki o obiegu zamkniętym, tak? Czyli tak zwanego systemu kaucyjnego, w oparciu o który producenci mogliby partycypować w kosztach przetwarzania odpadu. Mówimy tu o dużych producentach, którzy sprzedają swoje produkty w różnego rodzaju opakowaniach szklanych, plastikowych, tetrapakach.
Wysokość stawki opłaty za wywóz odpadów komunalnych jest również uzależniona od wysokości opłaty środowiskowej, jaką gminy muszą odprowadzać na rachunek właściwego Urzędu Marszałkowskiego za korzystanie ze środowiska, a ta drastycznie wzrosła. Do końca dwa tysiące siedemnastego roku stawka wynosiła dwadzieścia cztery złote i piętnaście groszy za tonę odpadów, w roku dwa tysiące osiemnastym wzrosła do stu czterdziestu złotych za tonę, a w dwa tysiące dziewiętnastym aż do stu siedemdziesięciu złotych za tonę. W roku dwa tysiące dwudziestym stawka ta wynosi już dwieście siedemdziesiąt złotych za tonę. Czy są jakieś sposoby na zahamowanie tych kosztów?
Oczywiście są sposoby na zahamowanie tych kosztów, natomiast co do zasady takie sposoby wiązałyby się z inwestycjami. Mam tutaj na myśli na przykład budowę instalacji termicznego przekształcania odpadów, gdzie dobrym przykładem jest miasto Poznań, które oddało niedawno dość dużą instalację właśnie termicznego przekształcania odpadów, gdzie tak naprawdę zagwarantowało przez, z tego co pamiętam, chyba na najbliższe dziesięć lat stałą kwotę zagospodarowania odpadów.
Kolejnym rozwiązaniem byłoby przyjęcie sposobu na recykling rodem z zachodniej Europy.
Są takie rejony w krajach zachodnich, gdzie Mieszkańcy właściwie nie ponoszą w praktyce kosztów na przykład zbiórki odpadów surowcowych. Płacą tylko za odpady zmieszane, natomiast po stronie producentów opakowań, produktów jest ten koszt odbioru i zagospodarowania odpadów surowcowych.
Wyższe stawki za wywóz są zapowiadane w wielu gminach. W samym Będzinie od września cena wzrosła z dwudziestu jeden do trzydziestu sześciu złotych od osoby, w Gierałtowicach do trzydziestu sześciu złotych trzydziestu groszy, a w Chrzanowie i Libiążu do trzydziestu czterech złotych. Podwyżki rozważane są także w innych miastach, między innymi w Dąbrowie Górniczej z dwudziestu złotych za osobę do dwudziestu dziewięciu złotych. Zapewne nie unikniemy zmiany stawki za odbiór śmieci również w naszym mieście.